Witajcie w kolejnym haulu H&M. Mam tutaj niezłą torbę koło siebie i od razu zdradzę Wam małą tajemnicę, że zrobiłam to zamówienie, po czym znalazłam coś jeszcze na stronie, bo zawsze online zamawiam. I dokonałam kolejnego zamówienia, z tym, że jest to już dużo mniejsza torba. Mam ją też tutaj, ale gdybym zaczęła w jednym filmie otwierać obie torby naraz, to strasznie długi byłby ten film, więc stwierdziłam, że podzielę te zamówienie na dwa filmy. Jeden będzie z tą większą torbą, a drugi z tą mniejszą. I jeszcze muszę Wam się z czegoś wytłumaczyć. Nie wiem, jak to się stało. W ostatnim haulu na pewno kojarzycie taką sukienkę bardzo opiętą, czarną, z dłuższymi rękawami, z takim żółtym paskiem z boku. Bardzo dużo świetnych komplementów od Was otrzymałam. Mój mąż również powiedział, że muszę tą sukienkę zatrzymać sobie. Nie wiem, po prostu nie wiem, jak to się stało. Pojechaliśmy do sklepu oddać te rzeczy. Zresztą we vlogu ostatnim widzieliście, że byliśmy w H&M-ie. Położyłam torbę ze zwrotem na ladzie i męża zostawiłam tam i odeszłam gdzieś na bok i w ogóle nie zwróciłam uwagi, że byłam między tymi rzeczami do zwrotu właśnie ta sukienka. I po prostu jak wróciłam do domu, jak zobaczyłam, że nie mam tej sukienki, to się tak przestraszyłam, od razu weszłam na stronę, zobaczyłam, czy jeszcze w ogóle są dostępne, bo była to minus 60% promocji ta sukienka i wiecie, strasznie szybko im schodzą te rzeczy. Szczególnie, nie wiem, jakiś chyba popularny mam rozmiar, bo zaglądam na stronę, jest, a za chwilę nie ma już i to nieraz już się tak zdarzyło. Także naprawdę teraz mam zasadę, jak coś naprawdę przykuje moją uwagę, coś mi się podoba, to kupuję to. Najwyżej jak nie będzie pasować, można potem oddać, bo zaraz nie ma tego <laughs> rozmiaru. Także oddałam tą sukienkę, nie wiem jakim cudem, ale na szczęście była ta sukienka jeszcze dostępna online, więc zamówiłam ją ponownie, ale żeby być spokojną, bo wiem, że ta sukienka była strasznie opięta. Co prawda wszyscy mówili, że taka ma być, że tak właśnie ona idealnie wygląda na mnie, ale dla pewności zamówiłam również rozmiar większą. Więc teraz przymierzę w tym haulu dwie sukienki w dwóch rozmiarach, znaczy się. I bardzo proszę Was o radę, która będzie lepsza. Zaraz je stąd wyciągniemy. I jeszcze w ogóle niesamowita rzecz się wydarzyła. 500 subskrypcji mi wybiło wczoraj. Niesamowicie się cieszę. W ogóle witam wszystkie nowe osoby. <laughs> To jest niesamowite, ile Was przybywa i w jakim tempie. Także w ogóle to zapraszam na mojego Instagrama. Podlinkuję Wam go tutaj. Znaczy ukażę Wam się na ekranie. Bo zazwyczaj jak wystawiam jakiś film, to uprzedzam Was na Instagramie, a w każdym filmie rozdaję jakieś prezenty. Więc będziecie mieć no, taką małą wiadomość, nie wiem, czy to wiadomością można nazwać, ale osoby, które obserwują mnie na Instagramie, jako pierwsze dowiadują się, kiedy film się ukazuje i to zwiększa Waszą szansę właśnie na wygraną. A oprócz tego zachęcam do kliknięcia dzwoneczka, wtedy dostaniecie powiadomienie, że wystawiłam nowy film. Także, no właśnie, jest jeszcze jedna sprawa. Jedna z widzek napisała do mnie, że nierównomiernie przychodzą powiadomienia. Jedne osoby dostają wcześniej, drugie później. No więc, zanim zacznę rozpakowywać te cudeńka, chciałabym Wam pokazać, co mam dzisiaj dla Was. I troszeczkę zmienię dzisiaj zasadę, tak żeby było fair. A mam dzisiaj naprawdę fajne rzeczy. I nie mam jednego prezentu dla Was, tylko mam dwa prezenty dla Was. Pierwszym jest taki oto piękny plakat, zalaminowany, ze złotym nadrukiem. Po prostu idealny do wstawienia w ramkę i powieszenia sobie na ścianę. Jeżeli lubicie tą kolorystykę żółtą, macie jakieś dodatki w domu, a może chcecie zmienić sobie coś jeszcze tego lata, nie wiem, troszeczkę odświeżyć salon, sypialnię, nie wiem, jakie tam pomieszczenie najbardziej będziecie chciały, to po prostu uważam, że właśnie dodanie takiego kolorystycznego obrazka i do tego, nie wiem, może powiesić go, ten obraz nad łóżkiem, do tego jakąś żółtą poduszeczkę kupić na łóżko i już wygląda pomieszczenie zupełnie inaczej. Także naprawdę jest przepiękny. I bardzo proszę o hasło plakat. Komentarz z tym hasłem wygra. Także bardzo proszę o komentowanie plakat. Z tym, że zaznaczę tutaj, że trzeci komentarz ze słowem plakat wygrywa w dzisiejszym odcinku. Nie pierwszy, nie drugi, a trzeci komentarz wygra. Tak, żeby było sprawiedliwie. Do tego mam jeszcze takie piękne karty dla Was. Tak mi się z letnią tematyką właśnie skojarzyło, ale zobaczcie, jakie one są cudowne. Te kolory. I albo możecie sobie również je oprawić w ramkę, albo wysłać do kogoś. To jest normalnie karta pocztowa. 11 takich, bardzo porządnie wykonane, również są zalaminowane. Tak mi się wydaje. Tak. Także na długo, długo, długo wystarczą, będą bardzo ładne, nie zniszczą się szybko. Także poproszę, jest ich 11, także poproszę o hasło karta i tutaj może wygra komentarz drugi. Także osobne hasło, osobny komentarz do plakatu, osobny komentarz do kart. Oczywiście te same osoby mogą brać udział. Zapraszam. Odkładam wszystko na bok i przechodzimy do otwierania mojej paczuszki. Jejka. <laughs> Się rozgadałam, przepraszam Was bardzo, ale po prostu chciałam pewne sprawy omówić, wyjaśnić. Wow.
I oczywiście są tutaj rzeczy dla mnie, są tutaj rzeczy dla Wojtka. Najpierw pokażę moje, ceny wyświetlą Wam się na ekranie, potem pokażę rzeczy Wojtka. Wojtek jak zwykle przymierzy je dla nas. Dobra, lecimy. Najpierw muszę rozdzielić, co dla mnie, co dla Wojtka. Rozmiar 12, więc będzie to, o jeny, taki duży. <laughs> Więc będzie to moja rzecz. Tutaj rozmiar się ukrył. Nie widzę, ale widzę, że to będzie rzecz Wojtka. Tak, to będzie Wojtka. Mhm, tak. Co tutaj jest? Rozmiar L, więc też to będzie Wojtka. Dlaczego ja mam same <laughs> rzeczy Wojtka? Ale kurczę, przepraszam Was, ale tak... Nie, ale wiecie co? Zobaczcie. Na opakowaniu jest napisany rozmiar L, a na metce rozmiar M, więc musi to być moja rzecz. Mam nadzieję, że nic nie pomieszam. Kurczę, teraz nie wiem. Mam nadzieję, że to również nie była moja rzecz. L-ka, tak, na pewno. Ojejka, już widzę. To jest jedna właśnie z tych sukienek, o których mówiłam. Rozmiar M, moje. Tu widzę koszulka Wojtka. Tu <gasps> jest moja bluzeczka. O Jezu. Wojtka koszulka. Wow, wiecie co? Już widzę. Jest to koszulka, którą zamawiałam chyba 3 albo 4 razy i nigdy nie przychodziła i w końcu mam. Pewnie jakoś zawsze zabrakło jej, czy co? SK, czyli moja. Wow, tu jest coś odważnego. Zobaczcie, w jakim kolorze. Srebro świeci się, ale wszystko będę Wam opowiadać zaraz. I kolejna SK moja. A co to dla Wojtka tylko 3 rzeczy? Mam nadzieję, że nic nie pomieszałam. <laughs> W ogóle założyłam sobie dzisiaj, czekajcie, bo mi się tutaj powiadomienie pokazało. Założyłam sobie dzisiaj jedną z tych moich nowych spineczek i powiem Wam, że tak wygodnie, jak te włosy są spięte z boku. Dobra. Otwieram. Pierwsza rzecz. Bluzeczka, sweterek. Wiecie co, ja nie wiem, coraz więcej mi się rzeczy jakichś takich ukazywało. Już na jesień może, albo na takie chłodniejsze lato. Może dlatego, że już robiłam sporo hauli i miałam tam sporo takich letnich rzeczy i teraz może na trochę inne rzeczy zaczęłam zwracać uwagę. W każdym razie, no już będą dochodzić powoli takie rzeczy na końcówkę lata do noszenia. Bluzeczka, ale ona jest, powiem Wam, taka grubsza, taka w formie cienkiego sweterka zrobiona. Piękny dekolt V, wycięcie V, krótki rękawek, piękny pudrowy róż. Bardzo mi się spodobała ta bluzeczka. Zobaczymy.
I tu jest właśnie ta rzecz. Matko. Zobaczcie. Jezu, ale... <laughs> Dobra, to chyba będzie wpadka. Od razu się przyznaję. Zauważyłam tą bluzeczkę i mi się strasznie spodobała z myślą już o świętach, o Sylwestrze. Wiem, że mamy dopiero, co my mamy? Koniec czerwca. Ale wiecie, potem jak chcecie coś założyć na Sylwestra, to nagle nie możecie znaleźć nic odpowiedniego w sklepie. Więc stwierdziłam, skoro wpadła mi w oko, coś musi mieć w sobie, więc zamówię, a co tam? Ale ona była pokazana na stronie tylko z przodu. A zobaczcie jej tył. Boże, całe plecy wycięte. Więc nie wiem. Nie odważę się ubrać bez stanika, także na pewno pokażę Wam się w staniku w niej. No jest piękna. Nie jest za gruba. Dosyć cienka, taki lejący materiał. Bardzo się jej boję, ale zobaczymy. Kolejna rzecz. O, to mi się bardzo spodobało. Aha, nie mówiłam Wam rozmiarów w ogóle. Tą bluzeczkę mam w rozmiarze S. Tą mam w rozmiarze S. Tą mam w rozmiarze S. Opadająca na ramiona z takim wiązaniem przy rękawku. Wycięcie. Ślicznie wygląda. I moje ukochane paseczki. Boże, ja mam takie wrażenie, że ja cały czas tylko paseczki noszę. Przepiękna. I nie jest taka krótka, także fajnie. No, nie jest długa jak do leginsów, ale wiecie, brzuszek zakryje. <laughs> Świetna. Tak. Tutaj mam bluzeczkę. Ja ją zamawiałam już kiedyś w kolorze takiej złamanej bieli. Zresztą mam ją. I bardzo fajnie się nosi. I z tego co wiem, ona jest z domieszką, tak, z domieszką lnu. Albo to było nawet 100% lnu, aż sprawdzę. Zanim ją Wam pokażę. Tak mi się coś kojarzy. Tak, 100% len. A po prostu tak fajnie się nosi i jest taka zwiewna i len się strasznie gniecie. I ja bardzo nie lubię lnu, ale tą sukienką, tą bluzeczką jestem zachwycona. I jak zobaczyłam ją w kolorze właśnie musztardowym, to stwierdziłam, muszę ją mieć. Taka oversize'owa, pomimo tego, że mam ją w rozmiarze S. Ale jest po prostu świetna. Zresztą zaraz zobaczycie, jak ją przymierzę. Tak samo wiązanie przy rękawku, wycięcie, dekolt, łódkę. No, włódkę. Przepraszam, ja nie wiem co dzisiaj. Dekolt V. No, świetna jest. Naprawdę.
Kolej... A! Jejka, no to jest po prostu cudo. To jest cudo, ale bardzo chciałam zamówić to w rozmiarze S i nie było, była tylko MK ostatnia. I stwierdziłam, zaryzykuję. Taki czarny sweterek, bardzo krótki, matko boska, ale do czarnych jeansów z wyższym stanem przymierzę. Ale zobaczcie, to jest po prostu hicior, co ona ma przy rękawkach, ta bluzeczka. Takie kuleczki, ale zobaczcie, cały rękaw, jak wam mam to pokazać? Cały rękaw jest powycinany w takie łezki. No, przepięknie będzie to wyglądać. No świetna. I tak porządna się wydaje w dotyku. Zobaczymy, jak ją założę. Rewelacja. No i tutaj właśnie mam tą sukienkę, o której mówiłam. Tutaj jest w rozmiarze 10, czyli jest to ten mniejszy rozmiar, który przymierzałam już w ostatnim haulu. Z takim żółtym paskiem z boku. Napis Sassy? Tak, Sassy. Rewelacyjna jest ta sukienka, ale tak jak mówię, to jest rozmiar mniejszy, a bardzo chciałam ją przymierzyć. Coś mi nie pasuje, coś mi za mało tych rzeczy. No chyba nie brakowało tej sukienki. No jak nie będzie w rozmiarze większym, to znaczy, że miałam ją mieć w rozmiarze mniejszym. Nie ma. Wiecie co, nie przysłali mi jej. Chyba że tutaj ona jest. Dobra. Teraz zobaczymy. Zaczęłam rozpakowywać tą paczuszkę. Rozmiar M. Jest to sukienka, ale jest strasznie ciężka. Czarna. Oj, ona chyba będzie dłuższa. No, nie wiem, czy to moja długość, ale zobaczymy. I ona ma taki materiał prążkowany. I ona jest taka, tak wiecie, jak szlafrok, na zakładkę zamykacie. Tak składacie i związujecie z boku. Długi rękaw. No nie wiem, zobaczymy. Na razie nie zachwyciła mnie, ale wiecie, jak założę, może się okazać inaczej. Ostatnia rzecz, 12. Jeżeli to nie jest moja sukienka... Jest! Jednak mieli. Matko, tak. To jest właśnie ta sukienka w tym rozmiarze większym. Także będę mierzyć i powiecie, która na mnie lepiej leży. No i w ogóle, tak jak zawsze mam do Was prośbę, żebyście mi doradziły co do wszystkich rzeczy. Uwielbiam, jak mi komentujecie, uwielbiam, jak do mnie piszecie, uwielbiam, jak mówicie, co do mnie pasuje, a co nie, co wymienić na mniejsze, większe, kolor nie ten, kolor ten. Także przechodzę do zakładania rzeczy.
No to zaczynam przymierzanie od sukienki, tej takiej opiętej, i założyłam ten mniejszy rozmiar. Przymierzałam ją już w ostatnim haulu, także tak dla przypomnienia jeszcze, to jest rozmiar 10. Mówiłyście mi, że jest idealna dla mnie, stworzona. Ja mam takie wrażenie, <laughs> że jest tak opięta. Chociaż, wiecie co? Nie wiem. Może ostatnio ona była jeszcze bardziej opięta? Jakoś tak, ale wiecie. Może spadła mi też leciutko waga, bo jak wiecie, ćwiczę. No powiem Wam, że ostatnio chyba się inaczej w niej czułam. Ile to minęło? Tydzień? Możliwe, że coś się z moją figurą zmieniło? No ale dobra, w każdym razie to jest ten rozmiar mniejszy, a idę założyć ten rozmiar większy. Założyłam ten większy rozmiar i wiecie co? Wydaje mi się, że jednak tamta mniejsza chyba jest lepsza. Ta się tak zaczyna marszczyć jakoś wszędzie, zobaczcie. Czy to tylko mi się wydaje? Poruszam się w niej. No jest luźniejsza, fajnie. Ale nie wiem. Jezu, proszę, dajcie mi znać. W ogóle będę musiała jeszcze Wojtkowi przymierzyć te dwie sukienki. Pomyślimy, ale czekam na Wasze komentarze. W ogóle jest przepiękna. I ten pasek żółty. Odjazdowo. Nawet powiem Wam, bym tą sukienkę nosiła zimą. U nas w Anglii nie ma jako takich zimnych zim, więc nie muszę się nie wiem jak grubo ubierać, a jeszcze szczególnie wiecie, jak do samochodu, czy gdzieś jedziemy. Myślę, że spokojnie. No. Ślicznie wygląda. Tylko dajcie mi znać, który rozmiar. Założyłam kolejną sukienkę i niestety, ale będę musiała ją oddać. Nie wiem, czy mi się aż tak podoba. Zobaczcie, jaką ma długość. Aż dotąd. Naprawdę jest dosyć długa. Ja nie przepadam za taką długością sukienek. Jak ja mam wam ją pokazać? <laughs> O, dotąd ma długość. Moje skarpetki po prostu idealnie do niej pasują. <laughs> Dekolt ma prześliczny, przepiękny. I tak jak mówiłam, jest tak jakby składana. Tu się wyciągało od środka, ma taką dziureczkę, ten pasek z jednej strony. Zakładało się do tyłu, z przodu się brało drugą część paska i się zawiązuje. Naprawdę, tutaj wygląda przepięknie. No tak jak mówiłam, jest za duża. Musiałabym mieć rozmiar mniejszą, ale z tego co kojarzę nie było chyba.
Przez to, że jest taki prążkowany materiał, to wydaje mi się, że takiego sportowego looku ona nabiera. Że można i do szpileczek, i do butów sportowych. No fajna, ale tak jak mówię, za duża i długość nie moja. Ale jak Wam odpowiada taka długość, to jak najbardziej polecam. Myślałam, że będzie gorsza, ale nie. Całkiem, całkiem. Tylko troszeczkę nie mój styl. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Założyłam sweterek z tymi wycięciami na rękawkach i zobaczcie, jaki on jest krótki. Boże, założyłam spodnie do tego. Może powinnam mieć spodnie z jeszcze wyższym stanem. <laughs> Ja nie wiem, czy ja taki krótki sweterek mogę nosić. Kurczę, tak wygląda z tyłu. No te rękawki są przepiękne. Tak mi się podoba. Nie wiem, czy ciupkę za duży nie jest, odrobinkę. Ale fajnie do jeansów. Tylko mówię, może ciupkę wyższe spodnie powinnam mieć. Muszę się zastanowić właśnie, czy nie jest za duży, bo te rękawki tak troszeczkę się zaczynają marszczyć. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Rozmiar mniejszy, ale znowu rozmiar mniejszy byłby też tutaj bardziej opięty. A jednak taki sweterek to chyba wolę taki troszkę luźniejszy. Dajcie znać, co myślicie, ale boskie to jest. Matko. Cudo. Szkoda, że nie było rozmiaru mniejszego, bym miała porównanie, jakbym sobie zamówiła obydwa. No dajcie znać. Naprawdę. Ciężko mi się zdecydować teraz. Czekam na Waszą opinię. Sweterek w kolorze pudrowego różu. Tak oto się prezentuje. Z tyłu. Powiem Wam, że jest całkiem, całkiem. Tylko czy to jest mój styl? I tak trochę Wam powiem po cichu, że chyba trochę piersi zmniejsza. <laughs> Ale to takie moje odczucie. No jest delikatny, taki fajny, przyjemny w dotyku. Ale to chyba nie moja bajka. <laughs> Chyba jednak nie. No sama nie wiem, co mam myśleć o nim. Może to dlatego, że nigdy nie miałam takiego sweterka, takiej bluzeczki i tak mi się ciężko zdecydować. Nie, włożony to tak kiepsko wygląda. Ja zawsze noszę rzeczy na wierzchu, nigdy nie chowam do środka. Może do środka też byłoby inaczej, ale ja na pewno bym nie nosiła. Dajcie znać, co myślicie. Bluzeczka w kolorze musztardowym. Jestem zachwycona tymi bluzkami, naprawdę. Możecie, wiecie, włożoną nosić, można wyjąć, tak oto wygląda.
Z tyłu tak się prezentuje. Rękawki można albo ładne kokardki z tego zawiązać, albo takie fruwające sobie zostawić. Świetna jest. Dajcie mi znać, czy pasuje mi ten kolor, bo to nie jest, to wiecie, każdy musztardowy ma inny odcień. Dajcie znać, czy mi ten kolor pasuje i czy mam ją sobie zostawić, bo tak jak mówię, mam już jedną taką jasną i się zastanawiam nad tą. Tak mnie bardziej coś przekonuje właśnie, żeby została ze mną, ale poczekam jeszcze, co mi napiszecie. Tak wygląda dekolt. I tak jak mówię, to jest rozmiar S, ona ma być taka oversize'owa. Fajna! Piszcie! Założyłam tą srebrną bluzkę i po prostu porażka jakaś, ja nie wiem, jak ja Wam się w niej pokażę. Okej. Zobaczcie, co to jest. Jak zrobię dwa ruchy, wszystko spada, więc nie wyobrażam sobie, jak jakaś dziewczyna miałaby ubrać tą bluzkę bez stanika. Po prostu moment i zjedzie cała. Wszystko pokażę. Może nie będę jej komentować. Po prostu Wam pokażę się. Uwaga! Plecy wyglądają tak. Po prostu nie ma pleców. Jest cała odkryta. <laughs> Ale jest strasznie niewygodna. Cały czas się zsuwa. Cały czas. No ja się nie odważyłabym ubrać bez stanika, ale tak jak mówię, nie wiem, jak ktoś miałby założyć, skoro to cały czas chce spadać. Dobra, zakładam następną bluzeczkę. Ostatnia już bluzeczka, ale jest tak fajna. Zobaczcie. Albo tak, albo tak jak ja lubię włożyć sobie kawałeczek jej. Z tyłu wygląda tak. Oj, włosy. Jest tak wygodna. Jejka. I albo wiecie, możecie ją sobie właśnie zsunąć, albo możecie troszeczkę wyżej wziąć i nie macie takiego aż dekoltu. Na różne sposoby można ją nosić. Nawet pewnie jedno ramionko. Tak, tu wyżej i jedno ramionko sobie opuścić. No rewelacja, tą bluzką jestem zachwycona. Uwielbiam takie bluzki. No i te paseczki. Wszystko po prostu, wszystko jest w tej bluzce świetne. Ekstra. Bardzo Wam ją polecam, naprawdę. Bardzo. Wszystkie rzeczy już widziałyście. Przechodzimy teraz do rzeczy Wojtka. Mam tutaj trzy rzeczy dla niego. Wydaje mi się, że zamawiałam czwartą. Może nie mieli. Dobra. Najpierw otworzę tą koszulkę, na którą cały czas polowałam i cały czas jej nie było i w końcu jest. Bardzo mi się podobała. Rozmiar L.
Taka oto biała w takie szaro-białe kwiaty. Taka mi się właśnie spodobała jeszcze z myślą o lecie. I tak te kolory, zobaczcie, rozmazują się te kwiatki im dalej ku dołowi. Także myślę, że czy do białych spodenek, nie, do białych to może nie, ale do jakichś właśnie szarych, czy do jeansów. Myślę, że będzie świetnie wyglądać. Także, no, jestem ciekawa. Bardzo fajnie wygląda. Tylko wiecie co? Obawiam się, czy ona nie będzie prześwitywać. Ale to się okaże, jak Wojtek ją założy. Druga koszulka. O! To mi się skojarzyło z Instagramem. No świetna i zobaczcie, rozmiar L. Zobaczcie. Czyż to nie są zdjęcia z Instagrama? Polaroid, Instagram. Tego typu. Świetna. Nie wiem, mi to się naprawdę skojarzyło z wakacjami, z wyjazdem, z taką pamiątką po wakacjach. Przyjemna, bardzo przyjemna, delikatna w dotyku. Naprawdę świetnie wygląda. Mam nadzieję, że Wojtek będzie zadowolony. <laughs> I ostatnia rzecz Wojtka. Biała koszulka z takimi guziczkami na przodzie. Rozmiar, nie wiem czemu jest metka urwana, rozmiar L, ale zobaczcie, można ją nosić albo na długi rękaw, albo na krótki rękaw. Spina się to takim tutaj paseczkiem z guziczkiem. Świetna. I też do wszystkiego można ją nosić. Bardzo fajna. No, nawet do spodenek będzie jeszcze fajnie latem wyglądać. Tak. No dobrze, to były wszystkie moje zakupy. Także bardzo dziękuję, że oglądaliście. Wyczekujcie kolejnego haulu. Obserwujcie mnie na Instagramie. Na pewno dam znać, kiedy kolejny haul się ukaże. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!